Drogi przyjacielu, chciałbym podzielić się z Tobą czymś, co długo we mnie dojrzewało. Od bardzo długiego czasu próbowałem nauczyć się jednego z najważniejszych zadań w życiu – dobrego spędzania czasu w swoim towarzystwie. Może wydawać się to banalne, ale od zawsze czułem, że jest w tym coś dziwnego. Przebywać ze sobą samym, relaksować się w samotności, czy to w kawiarni, czy na kocu w parku. Zawsze towarzyszyła mi jakaś niewygodna myśl, że tak nie powinno być, że trzeba być z kimś, bo przecież samotność nie jest naturalna. Ale z czasem zrozumiałem, jak bardzo się myliłem. Im dłużej nad tym myślałem, tym bardziej uświadamiałem sobie, że większość naszego życia spędzamy w naszej głowie. W samotności. Dlatego właśnie patrząc w lustro powinniśmy widzieć nie tylko nasze odbicie, ale najlepszego przyjaciela. Osobę, której towarzystwo sprawia nam przyjemność, bo ostatecznie to my jesteśmy jedynymi ludźmi, z którymi spędzimy każdą chwilę swojego życia. Gdy nauczyłem się być dla siebie towarzyszem, odkryłem, że świat staje się bardziej wyrazisty. Dostrzegłem szczegóły, które wcześniej umykały mojej uwadze. Obserwowałem życie na zewnątrz. Ludzi, którzy mijają mnie na ulicy, chmury przesuwające się po niebie, cichy szum liści na wietrze. Zacząłem podziwiać piękno natury, ale także codzienne, zwyczajne momenty, które wcześniej wydawały mi się nieistotne. Nagle wszystko nabrało głębszego sensu. W tym procesie poznałem lepiej samego siebie. Zacząłem zadawać sobie pytania, na które wcześniej nie miałem czasu odpowiedzieć. Jakie są moje prawdziwe pragnienia? Do czego dążę? Czego tak naprawdę chcę od życia? Te pytania zaczęły otwierać przede mną nowe drzwi. Zamiast od nich uciekać, zacząłem na nie odpowiadać. I choć nie zawsze są to odpowiedzi proste, to za każdym razem coś we mnie zmieniają. Co najważniejsze, nawiązałem dialog ze sobą. Zacząłem rozwiązywać problemy, które od dawna we mnie siedziały. Nagle okazało się, że te filozoficzne pytania, które tak bardzo mnie drażniły, są w istocie próbą lepszego zrozumienia siebie. A to zrozumienie pozwala mi żyć w większym spokoju. Bycie samemu ze sobą to nie samotność. To czas na refleksję, na zrozumienie i na docenienie drobnych chwil, które składają się na nasze życie. To budowanie relacji z tą jedyną osobą, która będzie z tobą zawsze. Z samym sobą. Dlatego jeśli kiedykolwiek poczujesz, że przebywanie we własnym towarzystwie jest trudne, zatrzymaj się na chwilę. Otwórz się na siebie. Bo być może to najpiękniejsza relacja, jaką kiedykolwiek zbudujesz. Z pozdrowieniami. Ja.